Wyobraź sobie poranek, w którym powietrze wydaje się lżejsze niż zwykle, jakby wiatr sam niósł wiadomość o czymś nowym i dobrym. Wyobraź sobie, że stoisz u progu dnia, w którym niewidzialna ręka Boga przesuwa wskazówki czasu, by ogłosić: dość, ten krąg cierpienia kończy się właśnie teraz. Kiedy brzmienie tych słów wnika głęboko w serce, drży w tobie nadzieja dawno odkładana na później. Nie jest to obietnica odkładana na jutro, ani sen, który trzeba odłożyć na kiedyś. To dekret wypowiedziany nad tobą tu i teraz. Jego echo dociera do najdalszych wspomnień, do korzeni rodzinnej historii, gdzie tyle razy powtarzały się te same cienie braku, choroby i zmartwienia. Dziś jednak Bóg wypowiada słowo, którego nikt nie cofnie, słowo wolności, otwarcia, przebudzenia. W twoim wnętrzu może odzywać się głos wątpliwości. Czy naprawdę możliwe, by coś tak upartego jak lata nieudanego zmagania ustąpiło w jednej chwili? Ten głos jest stary jak pierwszy lęk człowieka, lecz nawet on musi zamilknąć wobec decyzji Stwórcy. Bóg nie buduje swoich wyroków na naszych obawach ani na rachunku prawdopodobieństwa. Jego słowa nie mierzą siły wiatru ani wielkości gór, bo sam uczynił zarówno wiatry, jak i góry. Kiedy On mówi koniec, staje się koniec. Kiedy On otwiera drzwi, nie ma łomu zdolnego je zamknąć. Tak właśnie brzmi dekret na dzisiaj. Skończył się czas porażki, rozproszyła się ciemność przekazywana z pokolenia na pokolenie. Od tej chwili nie musisz powtarzać historii, która nie była pisana dla twojego dobra. Pomyśl chwilę o dłoniach, które tyle razy zaciskały się z bezradności, gdy w domowym budżecie znowu zabrakło środków, choć robiłeś wszystko, żeby starczyło. Pomyśl o oczach, które gasły, gdy lekarze rozkładali ręce i powtarzali, że taka jest wasza podatność rodzinna. Pomyśl o tym uczuciu w żołądku, kiedy słyszałeś, że to normalne, bo przecież u was zawsze tak było. Teraz w te miejsca, gdzie tkwił nawyk zgody na biedę i chorobę, wlewa się jasne światło łaski. To On sam, Pan życia, wyciąga prawe ramię, by przerwać łańcuchy, które oplatały nie tylko ciebie, lecz także tych, którzy byli przed tobą i tych, którzy mogliby przyjść po tobie. Już nie musisz dziedziczyć bólu, ani przekazywać go dalej jak ponurego dziedzictwa. Krąg został przecięty, a ogniwo, które trzymało cię w miejscu, leży rozbite u twoich stóp. Być może pytasz, co tak naprawdę zmienia jedno słowo wypowiedziane przez Boga. Przypomnij sobie jednak, jak morze rozstąpiło się, gdy tylko rozkazał, jak sucha ziemia obrodziła, gdy tylko tchnął oddech życia, jak kamienne serca miękły, gdy tylko objawił miłość. To ten sam, który stworzył czas i przestrzeń, mówi nad tobą dziś: już dość.
W tym prostym zdaniu zawiera się pełna moc nieba. Nie jest to deklaracja motywacyjna ani cytat z książki samopomocy. Jest to akt miłosierdzia, który spada jak deszcz na spieczoną glebę. Twoja ziemia, spragniona odpoczynku, przyjmuje tę życiodajną wodę i natychmiast zaczyna kiełkować nowa nadzieja. Czujesz już tę różnicę, choć może jeszcze nie widzisz jej wyraźnie. To delikatne drżenie wewnątrz mówi, że korzeń starej klątwy został wyrwany, a w jego miejscu pojawił się zaczątek błogosławieństwa. Nie bój się dziwić zmianom, które zaczynają się od małych rzeczy. Może pierwszym znakiem będzie spokój, jakiego nie zaznałeś od lat, nawet jeśli wokół wciąż huczy codzienność. Może będzie to ciepło w słowach kogoś z rodziny, kto dawniej odpowiadał chłodem. Może zauważysz, że rachunki, które dotąd rosły jak mur, nagle stają się lżejsze, a możliwości powiększają się tam, gdzie wcześniej widziałeś tylko zamknięte drzwi. To właśnie działa łaska, krok po kroku, lecz pewnie, bo nosi w sobie pewność Bożego postanowienia. Łaska nie jest chwilowym entuzjazmem, który jutro wywietrzeje. Jest nasieniem, które kiełkuje cicho, ale wzrasta mocno, aż stanie się drzewem nie do zachwiania. Nie musisz wypowiadać skomplikowanych formuł, aby wejść w to nowe. Wystarczy, że w głębi serca powiesz proste „tak, wierzę, przyjmuję”. To tak otwiera furtkę, przez którą wchodzi wolność. Nie pytaj teraz, jak długo potrwa cała przemiana. Zaufaj temu, który zna każdy milimetr twojej drogi. On widzi miejsca, gdzie sam przestałeś wierzyć w poprawę i tam właśnie kieruje światło swojego słowa. Każdy brak, każdy guz, każdą ranę okrywa płaszcz uzdrowienia. Nie, to nie bajka ani poetycka przesada. To rzeczywistość królestwa, która przenika twoje życie, gdy Stwórca decyduje przerwać cykl. Zrozum dziś, że jesteś zaproszony do bycia świadkiem i uczestnikiem cudu. Nie stoisz na widowni, lecz znajdujesz się na samym środku sceny Bożych planów. Twoja historia staje się listem, który inni będą czytać, szukając dowodu, że Bóg wciąż działa. Kiedy zobaczą, że rodzina uwolniona od przewlekłej choroby oddycha swobodnie, kiedy przekonają się, że stoły, które dawniej świeciły pustkami, teraz obfitują w pokarm i radość, wtedy uwierzą, że ten, który rozpoczął swoje dzieło, naprawdę czyni wszystko nowe. Twoje życie będzie głosem, który powtarza: jest moc większa niż dziedziczny los, jest miłość silniejsza od każdej statystyki. Nie próbuj razem z Bogiem pisać na nowo przeszłości, bo On już ogarnął ją swoim miłosierdziem. Skup się na teraźniejszości, gdzie rozgrywa się spotkanie Jego woli z Twoim zaufaniem. Każdy oddech, każda myśl mogą stać się modlitwą, gdy tylko pozwolisz, by wdzięczność wypełniła Ci serce. Niech więc pierwsze słowa, które wyszeptasz po przebudzeniu, będą proste i pełne sensu. Dziękuję, że kolejny dzień nie nosi piętna wczorajszych porażek.
Te słowa nie są zaklęciem, lecz wyrazem świadomości, że zostałeś przeniesiony spod ciężkiego sufitu ograniczeń na otwartą przestrzeń błogosławieństwa. Jeśli przyjdzie chwila, w której dawny lęk zapuka do twoich myśli, przypomnij sobie, że wyroki Boga są nieodwołalne. Strach nie ma władzy wzruszyć tronu, z którego wypływa twoje dziś. Możesz nawet powtórzyć na głos: w imię Boga odrzucam powrót starego, bo cykl został złamany i nigdy nie powróci. Te słowa mają moc, bo nie są oparte na sile twojego głosu, lecz na sile dekretu. Jesteś jak człowiek, któremu wręczono pieczęć królewską. Już nie wątpisz w autentyczność dokumentu, bo widzisz znak prawdziwego autora. Tak samo w twojej duszy świeci teraz znak Bożej obietnicy. Nie musisz znać wszystkich szczegółów przyszłości. Wystarczy, że wiesz, kto ją trzyma w ręku. Pozwól sobie marzyć bez ograniczeń. Wyobraź sobie dom, w którym śmiech nie zamiera z powodu zmartwień o jutro. Wyobraź sobie rodzinne spotkania, podczas których modlitwa o zdrowie zamienia się w pieśń dziękczynienia, bo choroba ustąpiła. Wyobraź sobie dzieci dorastające nie w cieniu długów, lecz w świetle możliwości, jakie daje Boże zaopatrzenie. To nie jest odważne marzenie, to naturalna konsekwencja słowa, które dziś zostało ogłoszone. Bóg nie łamie swoich obietnic, a Jego hojność nie ma końca. Gdybyś mógł zobaczyć wielkość Jego serca, przestałbyś się ograniczać pytaniem, czy wolno mi prosić o więcej? On sam mówi, proś, a będzie ci dane, szukaj, a znajdziesz, kołacz, a otworzą ci. Pamiętaj, że wolność, którą otrzymujesz, nie jest tylko dla ciebie. Tak jak woda w źródle nie gromadzi się, by samej sobie służyć, lecz spływa dalej, tak i łaska ma płynąć przez twoje życie ku innym. Twoje świadectwo może być dla kogoś pierwszym promieniem nadziei, jakim dla ciebie była dzisiejsza obietnica. Dlatego nie zatrzymuj w sercu tego, co Bóg czyni. Mów o tym, rozlewaj jak olej na rany innych. Kiedy ktoś powie, u mnie zawsze było źle, odpowiedz z łagodnością, u mnie też było, ale dziś cykl się skończył i to samo może wydarzyć się u ciebie. Nie musisz być kaznodzieją ani teologiem. Wystarczy, że jesteś dowodem jego działania. Jeśli napotkasz opór w sobie lub na zewnątrz, nie zdziw się. Pustynia bywa zazdrosna o swój piach i próbuje zatrzymać zielony skrawek ogrodu. Lecz ogród w twoim życiu ma korzenie głębsze niż piasek i sięga źródła, którego nic nie wysuszy. Trzymaj się tego źródła przez modlitwę, przez słowo, przez wdzięczność, a nie zabraknie wody żywej. Pamiętaj, że diament powstaje pod naciskiem, a złoto oczyszcza się w ogniu. To, co przeżywasz, nie jest dowodem słabości obietnicy, ale etapem, w którym hartuje się twoja wiara. Nie pozwól, by chwilowe napięcie sprawiło, że zwątpisz w trwałość daru. Spójrz także na siebie w nowym świetle.
Nie jesteś już człowiekiem podbitym przez okoliczności. Jesteś dziedzicem królestwa, które nie zna braku. Twoje słowa mają wagę, a twoje decyzje znaczenie, bo płyną z serca przemienionego przez prawdę. Kiedy wypowiadasz błogosławieństwo nad swoim domem, nad swoją pracą, nad swoim zdrowiem, czynisz to jako ktoś, kto trzyma w dłoni klucz do nowych drzwi. I chociaż nie widzisz jeszcze wszystkich korytarzy, wiesz, że korytarz prowadzi do sali pełnej światła. Idź więc dalej z pewnością, że każdy krok jest już uświęcony Bożym postanowieniem. Możesz też odkryć, że stare wspomnienia próbują przeniknąć do twojej myśli niczym echo dawnego smutku. Gdy tak się dzieje, przypomnij sobie, że echo jest tylko śladem dźwięku, który już wybrzmiał. Nie ma w nim nowej mocy. Podobnie stare porażki utraciły prawo do wyznaczania ci kierunku, bo choć ich obraz może się jeszcze pokazywać, ich źródło zostało wysuszone. Patrz więc na te wspomnienia jak na zamkniętą księgę, którą można odłożyć na półkę historii. Teraz otwierasz nową księgę, a pierwsza strona jest napisana jednym zdaniem. Wolny dzięki dekretowi Boga. Gdy wstaniesz jutro, słońce może świecić tak samo jak wczoraj, ale twoje wnętrze będzie świecić jaśniej. Uśmiech, który podarujesz przypadkowemu przechodniowi, będzie miał w sobie coś, co dotyka serc. Ludzie zapytają, skąd bierze się ta łagodność, a ty odpowiesz z prostotą. Dziś cykl porażek został przerwany, a ja chodzę w wolności. Twoje życie stanie się otwartym rozdziałem Ewangelii łaski, który każdy może przeczytać. A gdy nadejdzie chwila odpoczynku i usiądziesz pod wieczorne niebo, może usłyszysz w ciszy ten sam głos, który obwieścił koniec starego. Widzisz, moje dziecko, wybrałem cię, abyś znał smak zwycięstwa, które nie zależy od twojej siły, lecz od mojej miłości. Odpocznij w tym, co już uczyniłem i patrz, jak mnożę owoce twojej ufności. Wtedy serce odpowie cichym Amen, a to Amen stanie się pieczęcią, która zamyka przeszłość i otwiera nieskończone możliwości przyszłości. A może właśnie dziś jest ta chwila, w której dostrzegasz, że twoje codzienne kroki zyskują świeży rytm, jakby niewidzialny muzyk wyznaczał ci nową melodię. Nie musisz rozumieć każdego taktu, by móc tańczyć. Wystarczy, że czujesz puls życia, tętno łaski, która nie ustaje. Zauważasz, że kiedy stajesz przed lustrem, w twoich oczach migocze odwaga, której wcześniej brakowało. Przygarnia cię cisza poranka, a w tej ciszy wyraźnie słyszysz, jak Bóg przypomina o godności, której nikt nie może ci odebrać. W tym spojrzeniu odbija się prawda. Nie jesteś przypadkiem ani liczbą w statystyce niepowodzeń. Jesteś opowieścią pisaną ręką tego, który zna koniec już od początku. Tam, gdzie kiedyś czekałeś na gorszy obrót spraw, teraz rodzi się oczekiwanie dobra. Na skrzyżowaniach decyzji nie zatrzymuje cię lęk, bo masz pewność, że Najwyższy chroni twoje kroki.
Kiedy pojawia się potrzeba, nie odruchowa panika, lecz spokojna modlitwa staje się pierwszą reakcją. Nauczysz się patrzeć na każdą niepewność jak na pustą przestrzeń, gotową przyjąć obfitość. Gdy ktoś zapyta, skąd ta zmiana, odpowiesz bez wahania, że zdarzył się cud przerywający spiralę braku. To, co panowało nad tobą latami, dziś jest wspomnieniem, a wspomnienie nie ma władzy dyktować ci przyszłości. Przyjmując ten dar wolności, odkryjesz, że miłość i zaufanie zaczynają się rozlewać dalej jak kręgi na wodzie. W relacjach pojawi się delikatna cierpliwość. Słowa, które jeszcze wczoraj mogłyby ranić, dziś łagodzą. W firmie lub miejscu pracy zauważysz, że decyzje rozumiane wcześniej jako ryzykowne, teraz stają się śmiałymi krokami ku rozwojowi. Nie wynika to z brawury, lecz z wiedzy, że nie działasz sam. Ten, który zwrócił ci wolność, nie cofa dłoni, gdy masz pracować i tworzyć. Przeciwnie, on lubi się włączać, by codzienność wypełniać sensem. Z czasem dojdziesz do wniosku, że nawet drobne zadania, najzwyklejsze obowiązki zyskują blask, gdy wykonujesz je świadomie jako osoba wolna od jarzma powtarzającej się porażki. Bywa, że droga na chwilę znowu zwęża się jak wąski most nad rwącą rzeką. W takich godzinach przypominaj sobie obietnicę. Cykl jest złamany i nikt nie zwiąże cię tymi samymi łańcuchami. Most może być wąski, ale prowadzi wyraźnie naprzód. Kiedy wypowiesz dziękczynienie mimo nacisku, powstaje w tobie nowy poziom odwagi. Twoja postawa staje się zaproszeniem dla innych, by również weszli w światło. Nie zdziw się, kiedy przyjdą ludzie proszący o radę, bo zauważą w twoich słowach spokój, jakiego pragną dla siebie. Nie czuj się niegodny, przecież i ty jeszcze niedawno szukałeś promienia. Podziel się tym, co otrzymałeś. To wdychanie i wydychanie łaski utrzymuje serce w zdrowiu. W miarę upływu dni twoja pamięć będzie filtrować dawne doświadczenia w nowy sposób. Kiedyś nosiłeś w sobie obraz rodziny związanej brakiem, chorobą czy długami. Teraz zauważasz, że te kadry bledną, ustępując miejsca świeżym sceneriom. Coraz silniej widzisz historię rodu jako tło, a nie przeznaczenie. To jak zmiana dekoracji w teatrze, gdy kurtyna opada i pojawia się zupełnie nowy plan. Publiczność chwili teraźniejszej, twoja świadomość, dostrzega, że sztuka się toczy, lecz już w zupełnie innym akcie. Te dawne kulisy wciąż tam są, ale światło reflektorów pada na ciebie, noszącego nowe imię. Wolny. Nie trać z oczu prostych rytuałów, które przypominają, kim jesteś. Kiedy siadasz do stołu, popatrz chwilę na chleb czy herbatę i uświadom sobie, że to dowód opieki. Gdy podajesz rękę bliskim, rób to z intencją błogosławieństwa. Naucz się modlić krótkimi szeptami w trakcie zwykłych czynności. Dziękuję, że cykl biedy jest przeszłością. Dziękuję, że zdrowie krąży w moich żyłach.
Takie akty pamięci tworzą w tobie wewnętrzną gospodarkę obfitości, w której nie ma miejsca na duchowe bankructwo. Ilekroć czujesz pokusę narzekania, zamień narzekanie w prośbę, prośbę w wdzięczność, a wdzięczność w pieśń. Pieśń zbiera w sobie siłę wielu słów i wypuszcza ją jednym tchnieniem, które potrafi zmienić atmosferę w całym domu. Z czasem przekonasz się, że zmiany nie ograniczają się do sfery materialnej czy zdrowotnej. Umysł, niegdyś uwięziony w zamkniętym schemacie „nie dam rady”, przeżyje metamorfozę. Staniesz się bardziej twórczy, otwarty i odważny. Myśli, których kiedyś się bałeś, teraz stają się projektami, które z pasją wprowadzasz w życie. Być może zapragniesz nauczyć się nowej umiejętności lub podjąć studia, które wydawały się poza zasięgiem. Czemu nie? Jeśli Bóg zdjął jarzmo braku, dlaczego miałbyś ograniczać rozwój umysłu? Poszerzając horyzonty, rozszerzasz też granice błogosławieństwa, bo wiedza i mądrość stają się naczyniami, które On napełnia. Nie zapomnij jednak, że najgłębsza przemiana dokonuje się w warstwie niewidocznej dla ludzkich oczu, w sercu. To tam Bóg rozkłada swoją mapę, na której kreśli drogi miłości, przebaczenia i pokory. Może przyjdzie dzień, gdy będziesz musiał przebaczyć komuś bardzo bliskiemu, a wspomnienie bólu znów naciśnie na świeżo zagojoną ranę. Wtedy przypomnij sobie, że prawdziwe przerwanie cyklu obejmuje również emocje. Pojednanie jest jak zdjęcie ostatniego haka ze ściany starej klatki. Dopiero wtedy możesz odfrunąć naprawdę daleko. A jeśli okaże się, że przebaczyć trzeba samemu sobie, uczyń to bez zwłoki. Surowy osąd własnej osoby potrafi być najcięższym z łańcuchów. Na tej drodze wolności przyjdą też chwile radosnego zdumienia. Spotkasz kogoś, kto opowie ci, że oglądając twoje życie, sam odważył się poprosić Boga o zakończenie rodzinnego pasma nieszczęść. Usłyszysz historię, jak cierpliwa modlitwa matki odmieniła los dziecka, jak małżeństwo przeżyło odnowę, jak ktoś wyszedł z długów szybciej, niż prawnicy uważali za możliwe. Wtedy zrozumiesz, że dekret, który cię wyzwolił, działa jak echo, odbija się od serc i wraca wzmocniony. Wspólnota uwolnionych to przestrzeń, w której każdy sukces drugiego człowieka staje się twoją radością, a każdy twój krok naprzód buduje wiarę innych. Z każdym kolejnym dniem rośnie też twoja wrażliwość na delikatność Bożego prowadzenia. Uchwycisz subtelne natchnienia, by zadzwonić do kogoś w odpowiednim momencie, by podzielić się tym, co masz, nim jeszcze zapytają, by przebaczyć, zanim poproszą o przebaczenie. Tak powstaje styl życia oparty na synchronii serca z rytmem nieba. Nie musisz już wypatrywać znaków na siłę. Znaki stają się naturalną składową codzienności, niczym drogowskazy na jasno oświetlonej ulicy. Twoje zaufanie do Boga będzie jak oddech, płynne, stałe, nieświadome, lecz niezbędne do życia.
Czasem nadejdzie noc ciemniejsza niż inne. Wtedy wspomnij, że obietnica działa niezależnie od tego, czy akurat widzisz wschód słońca. Gwiazdy nie znikają, gdy chmurzy się niebo. Po prostu ich blask staje się niewidoczny dla ludzkiego oka, a jednak istnieją. Tak samo łaska trwa nawet w najciemniejszą noc. Możesz poczuć, że nadzieja drży, lecz ona nie przestaje żyć. Tkwi przy słowie, które zostało raz na zawsze wypowiedziane. Dekret Boga nie zna klauzuli wygaśnięcia z powodu chwilowego zwątpienia człowieka. Twoje słabości nie są wystarczającym argumentem, by odwołać wolność, którą On nadał. Kiedy zapuka smutek, odpowiadaj psalmem dziękczynienia. Kiedy pojawi się zmęczenie, przypomnij sobie źródło, z którego czerpiesz siłę. A gdy wreszcie wzejdzie świt, spojrzysz wstecz i zobaczysz, że najciemniejszy odcinek drogi stał się miejscem najpiękniejszych Bożych śladów. Ważne, byś nauczył się radować nawet drobnymi zwycięstwami, bo to one budują zbroję na większe bitwy. Jeśli rachunek okazał się niższy niż zwykle, podziękuj od razu. Jeśli badania lekarskie wykazały choć minimalną poprawę, ogłoś to jako powód do świętowania. Radość działa jak olej w maszynie. Zmniejsza tarcie, ułatwia ruch, przedłuża żywotność. Smutek pozostawiony sam sobie zastyga jak rdza i utrudnia każdy kolejny krok. Dlatego wybieraj świętowanie nawet, gdy wydaje się nie na miejscu. Tym właśnie różni się mentalność wolnego od mentalności zniewolonego cyklem porażki. Wolny wie, że nie musi zasłużyć na radość. Otrzymuje ją w pakiecie z łaską. Jeżeli kiedyś usiądziesz po długim dniu na progu własnego domu i zadasz sobie pytanie, jak to możliwe, że jeszcze niedawno wszystko wyglądało inaczej, pozwól, by wzruszenie wypłynęło swobodnie. Łzy wdzięczności są jak deszcz, który obmywa kurz drogowy i pozwala oczom znowu widzieć wyraźnie. Nie wstydź się ich. Są świadectwem, że twoje serce jest już miękkie, a miękkie serce to grunt, na którym sieje Bóg najpiękniejsze ziarna. I tak dzień po dniu będziesz budować nową tradycję, tradycję wolności. Twoje dzieci, wnuki, uczniowie czy sąsiedzi będą dorastać lub żyć obok historii, w której przekleństwo zostało zastąpione błogosławieństwem, braki, obfitością, choroba, zdrowiem, lęk, odwagą. Nie zapomnij jednak, że fundamentem wszystkiego jest nieustanne wracanie do źródła. Tak jak rzeka nie żyje samym korytem, lecz wodą, tak życie wolności nie utrzyma się bez porannego i wieczornego spojrzenia ku temu, który dał początek. Czytaj, słuchaj, medytuj, śpiewaj, trwaj. To nie są obowiązki, lecz przywileje, dzięki którym tętno duchowe nie zwalnia.
Kiedy więc następnym razem w twoich myślach zjawi się cień dawnych schematów, zatrzymaj się na chwilę i spytaj samego siebie. Czy to echo starej niewoli, czy głos nowej wolności? Jeśli rozpoznasz echo, pozwól mu wybrzmieć i odejść. Nie musisz mu odpowiadać. Jeśli usłyszysz głos wolności, podążaj za nim, choćby prowadził przez nieznane. Pamiętaj, cykl porażki został złamany nie po to, byś stał w miejscu, ale byś odważył się wyjść dalej, niż kiedykolwiek śniłeś. Wolność nie jest stacją końcową, jest zaproszeniem do nieustannej podróży ku pełni życia, którą Bóg już widzi, a ty dopiero zaczynasz odkrywać. Skoro dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jesteś inny niż wszyscy. Zasubskrybuj więc kanał i napisz, skąd oglądasz ten film. Do zobaczenia.